Uczestnicy tegorocznych warsztatów fleksograficznych Flekso jakie jest każdy widzi dyskutują na temat bezpieczeństwa opakowań. Z ogromną przyjemnością witam przed naszymi kamerami pana Andrzeja Rowickiego, założyciela i właściciela firmy WISTAR, czyli podwarszawskiej przygotowalni fleksograficznej. Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dobry.
Kiedy jest mowa o bezpieczeństwie opakowań, to natychmiast przychodzą do głowy albo drukarnie opakowaniowe, albo przetwórcy opakowań, albo dostawcy rozwiązań do druku i przygotowań, czyli maszyn do produkcji opakowań, ewentualnie materiałów. Pan reprezentuje przygotowalnię fleksograficzną. Jak temat bezpieczeństwa wpasowuje się w pańską pracę?
No poniekąd można powiedzieć, mamy bardziej bezpieczną pracę. U nas maszyny się tak nie szybko nie kręcą, nie ma tak dużo materiałów palnych, chociaż mamy rozpuszczalniki, ale my patrzymy na to jeszcze, ja patrzę na to przynajmniej jeszcze z innej strony. Bezpieczeństwo widzimy technologiczne, związane z technologią, i drugie bezpieczeństwo z opracowanymi materiałami. I powiem tak, na pierwsze dajemy sobie radę, bo da się tutaj zastosować odpowiednie rozwiązania technologiczne, żeby pracować bezpiecznie. Natomiast w drugiej strefie, której bardzo często kojarzymy z tym cyberbezpieczeństwem, mam spostrzeżenia i uwagi i, i tu mam inne podejście do sprawy. Ja mniej więcej piętnaście tysięcy złotych miesięcznie wydaję na to bezpieczeństwo, cyber, cyberbezpieczeństwo. I, czyli dość duże pieniądze. I praktycznie moje spostrzeżenia są takie. Przestępcy, bo to tak trzeba ich nazwać, nie hakerzy, przestępcy, nazywajmy rzecz po imieniu, są bezkarni. Ja chętnie bym dołożył pięćdziesiąt procent jeszcze więcej na to, żeby tych przestępców ścigać. Oni są bezkarni, dlatego że państwo, różne ośrodki nie mają pieniędzy na zatrudnienie wysokiej specjalności albo ludzi o wysokich specjalnościach, którzy by potrafili dotrzeć do tych ludzi. Oni się kryją za czarnym internetem i, i są bezkarni. I to jest takie moje, moje podejście do sprawy. Ja będę się musiał dalej chronić, ale ja nie wiem, nie znam dnia i godziny, kiedy ten atak na mnie będzie przeprowadzony. Natomiast oni wybierają tą godzinę.
Ale mówiąc o bezpieczeństwie danych, myśli pan o bezpieczeństwie plików, które pan otrzymuje od klientów.
Plików, systemów, aplikacji, systemu zarządzania. Wszystko mamy przecież zdigitalizowane. Systemy opierają się na wymianie danych, bazy, bazy, bazach danych. My oczywiście, tak jak mówię, te piętnaście tysięcy idzie na ludzi i na sprzęt i utrzymanie, ale moglibyśmy je lepiej spożytkować, prawda? I tak to rozumiem.
Temat bezpieczeństwa, do tego tematu można podejść jeszcze z drugiej strony, czyli bezpieczeństwo, zapewnienie bezpieczeństwa przez Pana klientom. Nie chodzi mi o cyberbezpieczeństwo, tylko o poczucie, że są dobrze zaopiekowani przez Pana. Proszę zareklamować swoją firmę, bo tak naprawdę co Pan jest w stanie klientom zaoferować i dostarczyć jako jedna z czołowych przygotowalni fleksograficznych w Polsce?
<laughs> No właśnie, że ich prace są zabezpieczone, tok produkcyjny jest też zabezpieczony. I teraz tak, ten prace zabezpieczone, czyli właśnie wartości niematerialne, one są u nas archiwizowane w czterech miejscach. Do ostatecznego miejsca, czyli na różnych serwerach backupowych, do których jest bardzo trudny dostęp. To jest mniej więcej tak, jakbyśmy zbudowali safe, w którym w sejfie siedzi drugi safe, a w tym sejfie jest trzeci safe, a potem w tym trzecim jest czwarty, który jest nie do ruszenia, dlatego że do nie, on nie ma żadnej komunikacji. To są pliki zarchiwizowane na nośnikach stałych. Czyli my dbamy o to bezpieczeństwo, nawet do tego stopnia, że po pięciu, dziesięciu latach jesteśmy w stanie wrócić do prac i zidentyfikować je i w określony sposób wykonać. To jest bezpieczeństwo danych. Natomiast z drugiej strony bezpieczeństwo wykonania to jest to, że mówimy o tym, że mamy sprzęt, który ma swoje backupy. Mamy linie technologiczne wysokiej jakości, ale to są automaty. I w tym bezpieczeństwie ja coś innego widzę. Ludzi. Współpracować z konkurencją. Jeżeli ja współpracuję ze swoimi kolegami, to my się nawzajem zabezpieczamy. Prawda? I tak trzeba pojmować bezpieczeństwo. Nie dawać y, tylko y, ustawiać, że jesteśmy jedyni najlepsi, tylko spróbować rozmawiać ze, z kolegami. I tak to traktuję.
Trzecie pytanie, które chciałem zadać, dotyczy już konkretnie tych warsztatów fleksograficznych. Jest Pan bardzo ceniony przez Jacka Galińskiego i Piotra Lisa jako taki swoisty trzeci muszkieter, bo stoi Pan za wieloma pomysłami, które tutaj są wałkowane w trakcie konferencji. Czym szczególnym wyróżnia się ta siódma edycja?
O, to jest bomba. To jest bomba. Wymyśliliśmy w okolicznościach trudnych, bo byłem bardzo nieprzychylny pomysłowi konkursów. Wielu, jestem jury w wielu konkursach. I wie,
Dodajmy, że mówimy o konkursie jakim?
tak, to są igrzyska fleksografu, całkiem co innego.
O Igrzyskach Fleksografów.
Po prostu odwróciliśmy placek do góry nogami. Wszystko, co było mdłe, miałkie w konkursach, ma mieć w tej chwili energię. Tą, z tą energią wychodzimy do drukarni, do młodych ludzi, którzy chcą się wybić. Chcą walczyć o swoją pozycję. I takie jest przesłanie. Dlatego igrzyska.
I po kolejne informacje, szczegóły zapraszamy do zaglądania na media społecznościowe.
Zapraszam.
Na pewno więcej informacji się pojawi.
Jutro, jutro będzie ogłoszę, jutro ogłoszę, jak wygląda, e, wyglądają reguły, jak się, e, ma, jaki jest regulamin, harmonogram pracy.
Od jutra.
Przedstawimy. Myślę, że wszystkich to zainteresuje.
My na pewno przyjrzymy się temu i zapraszamy wszystkich do tego, żeby również się z tym zapoznali.
Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.